Po dość długim okresie osłabienia aktywności Towarzystwo Przyjaciół Zduńskiej Woli wznowiło swoją działalność. 28 maja w Urzędzie Miasta odbyło się walne zebranie członków towarzystwa. Powołano nowe władze, do których weszli Jerzy Kozłowski, Jolanta Pustelnik, Jacek Hillebrand, Ireneusz Krześnicki, Zofia Nieradko, Krystyna Okoń, Zbigniew Szpakowski. Spośród nich ukonstytuuje się zarząd. Do komisji rewizyjnej wybrano Mieczysława Ośródka, Włodzimierza Truszkowskiego i Ryszarda Laferego. Stowarzyszenie to ma na celu krzewienia miłości do Zduńskiej Woli, pielęgnowania tradycji, upowszechniania wiedzy o mieście, jego przeszłości, pracy i osiągnięciach. Siedzibą stowarzyszenia jest Muzeum Historii Miasta Zduńskiej Woli.